Witam wszystkich serdecznie po długiej przerwie. Ostatnio wzrosło zainteresowanie strategią Ichimoku. Dostaję wiele e-maili z pytaniami, co mnie bardzo cieszy. Dzięki waszom, waszym pytaniom, które możecie dawać bezpośrednio w działce Discussion na stronie bitrader kropka com, wiem, co Was interesuje, jakie macie problemy, z czym macie problemy. Bardzo chętnie na Wasze pytania odpowiem. Jeśli komuś jeszcze nie odpowiedziałem, to znaczy, że albo materiał jest w przygotowaniu, albo sprawa mi umknęła, więc piszcie śmiało. Będę starał się na wszystkie pytania odpowiedzieć. Najczęściej zadawanym pytaniem jest pytanie o money management w strategii Ichimoku. I o tym będzie dzisiejszy filmik. Nie pisałem o tym w książce, gdyż jest to aspekt związany z psychiką każdego z Was, a Ichimoku poprzez zmianę ustawień i dobranie odpowiedniego money management pozwala na dopasowanie świetnej strategii do osoby tradera. Takim przykładem dopasowania strategii do tradera jest pan, który się podpisuje pseudonimem Samczyk. Widziałem jego nagrania, jego screeny z operacji i tak dalej. Naprawdę świetna robota. Poprzez rozumowanie, a nie tylko i wyłącznie ślepe wykonywanie operacji według zasad, doszedł do perfekcji w pracy na tak niskich przedziałach jak pięć minut i jedna minuta. Naprawdę doskonały wynik, gratulacje. Ale nie o psychologii, dopasowywaniu wszystkiego do osoby tradera będziemy dzisiaj mówić, ale o numerach. By być jasnym w tym, co tłumaczę, otworzyłem sobie konto na trzy tysiące dolarów. No nie jest to duże konto, ale od czegoś trzeba zacząć. Broker w swej wspaniałoduszności podarował mi dwadzieścia pięć procent od depozytu. <laughs> Tak naprawdę to tylko zwiększył lewar, bo gdybym się zniżył do tego poziomu, to mi te pieniążki z powrotem zabiera. W związku z czym na koncie mamy w tej chwili trzy tysiące siedemset pięćdziesiąt dolarów i zaczynamy operować. Chodzi o co? Chodzi o to, by szybko i sprawnie obliczyć wielkość pozycji, którą mam otworzyć w stosunku do tego, co mam przed oczyma, czyli potencjalny stop loss, potencjalny take profit. Zaczynamy od tradingu konserwatywnego. Aha, tak nawiasem mówiąc, dla naszych potrzeb podzieliłem trading na trzy takie etapy.
Pierwszy to jest trading konserwatywny, który polega tylko i wyłącznie na wykonaniu konkretnej operacji, take profit albo stop loss. Liczy się efekt końcowy. Później jest trading, trading agresywny, gdzie już zaczynamy kombinować z dodawaniem operacji, zawsze mając przede wszystkim na myśli ochronę kapitału, czyli jeżeli stracę, to najwyżej stracę to, co już zarobiłem na danej operacji. I trading akrobatyczny, gdzie y, można zarobić bardzo dużo, ale i można też wszystko stracić w bardzo krótkim czasie. No więc zaczynamy od naszej operacji bardzo konkretnej na parze euro przeciwko funtowi angielskiemu. Na świecach jednodniowych pojawia nam się sygnał odbicie się od chmury, od linii Senkou Span B i od dosyć ważnego oporu. Jak widzimy, świeca zawróciła. Wydaje się, że będzie chciała spadać. Jako stop loss ustaliliśmy trzydzieści pięć punktów, czyli zamknięcie się świecy po drugiej stronie chmury. Take profit, pierwsze większe wsparcie na wysokości osiemdziesiąt cztery pięćdziesiąt. Jak mówiłem na początku, to jest trading konserwatywny. Wiele rzeczy nam umknie i, i umknie nam też często zarobek, ale nie o to chodzi. Tu chodzi o to, by powoli i w sposób systematyczny powiększać nasz kapitał. Tak jak powiedziałem, zaczynamy od cyfry trzy tysiące siedemset pięćdziesiąt dolarów. dwa procent z tej cyfry to jest siedemdziesiąt pięć dolarów. I teraz y, zastanawiamy się, w jaki sposób obliczyć wielkość pozycji, jaką wchodzę w tą operację. Więc bierzemy te siedemdziesiąt pięć dolarów, dzielimy przez trzydzieści pięć punktów, które ewentualnie są naszym stop lossem i dzielimy to jeszcze przez dziesięć. Wynik jest zero przecinek dwadzieścia jeden i czternaście, dwadzieścia jeden i czterdzieści dwa, coś takiego. Czyli w zaokrągleniu naszą pierwszą operację otwieramy zero przecinek dwadzieścia lota, zero przecinek dwa lota. Ok. Jeżeli naszą operację zamkniemy na stop lossie, to będziemy mieli tylko dwa procent straty, czyli siedemdziesiąt pięć dolarów. Jeżeli zamkniemy na take proficie, no to tutaj mamy prawie, prawie cztery razy więcej, czyli to będzie około gdzieś osiem procent zarobku. Ok. Następna operacja jest pomyślana w ten sam identyczny sposób, to znaczy cena odbiła się już tutaj od tej chmury. Mamy chmurę, która jest spadkową, jest na osiemdziesiąt dziewięć przecinek dziesięć opór, mamy wsparcie na osiemdziesiąt siedem przecinek siedemdziesiąt osiem.
Zakładamy, że będziemy mieli spadek. Linia Tenkan pokazuje nam kierunek. Linia Chikou Span, która odbiła się od ceny, również nam pokazuje, że mamy tutaj y, opór. <clears throat> Cena najprawdopodobniej spada. Otwieramy y, operację na tej samej zasadzie, czyli stop loss około siedemdziesięciu punktów, take profit dwieście dziesięć, czyli to jest trzy razy więcej aniżeli, aniżeli mm, ewentualna strata. Ostatnio czytałem bardzo ciekawy artykuł o mm, neurologach z, ze szpitala San Raffaele tutaj w Mediolanie, którzy przeprowadzili właśnie doświadczenia dla pewnego banku. I chodziło właśnie o to, że człowiek bardzo nie lubi tracić. Nie? Jeżeli traci, na przykład zgubił sto dolarów, to dopiero dwieście pięćdziesiąt dolarów znalezionych przywróci mu dobry humor. Jeżeli zgubi sto dolarów i znajdzie sto dolarów, to nie jest to samo, to znaczy nie jest zadowolony z tego. I tak samo właśnie nasz stop loss i take profit muszą mieć tą dużą, dużą różnicę, przynajmniej, przynajmniej trzy razy większy musi być take profit aniżeli stop loss. Jak widzimy, tutaj operacja też została otwarta w sposób prawidłowy, zakończona, mm, troszeczkę spóź-, spóźniona, ponieważ tutaj gdybym ustawił take profit normalnie jako, jako, e, zlecenie, e, zostałaby zamknięta, mm, troszeczkę lepiej. Ok, zobaczymy dalej, jak potoczyły się sytuacje. Aha, tak samo zostały obliczone take profit i stop loss punkty, y, jak w poprzednim, y, w poprzednim, y, poprzednim razem. Sygnał był troszeczkę silniejszy, w związku z czym zaryzykowałem aż trzy procent. Zostaliśmy przy zero dwadzieścia i zobaczymy później, jak to wszystko się potoczyło. Na parze euro przeciwko funtowi sytuacja się troszeczkę pogmatwała, ponieważ cena ruszyła w górę. Nie? To jest kolejny aspekt, o którym często wspominacie. Ja nigdy nie ustawiam stop loss, to jest zarzut często ze strony wielu traderów. Nie ustawiam stop lossa jako, jako rzeczy stałej. To znaczy, jak widzicie, na, na przykład często może się zdarzyć, że ktoś tam używa Kijun jako stop loss i przesuwa tą, tą, ten stop loss za tą, za tą średnią. Dla mnie stop loss dopiero następuje, gdy sygnał już nie ma sensu, czyli świeca musi się zamknąć za, po, powyżej chmury albo powyżej linii Kijun. Często zdarza się właśnie, że świeca tylko robi taki chwilowy y, zwód i wraca z powrotem do swojego normalnego y, toru, tam gdzie powinna iść. Jako że Sytuacja potoczyła się po mojej myśli i świeca następna zamyka się znowu poniżej chmury. Dla mnie to jest drugi sygnał, który nie ma nic wspólnego z pierwszym odbiciem się, tylko tu jest, mamy drugi sygnał, czyli wyjście z chmury. Otwieram kolejną operację znowu na zero dwadzieścia. Zobaczymy, co z tego dalej wyjdzie. Ok. W piątek wieczorem <clears throat> na tej parze zamykam wszystkie operacje, chociaż jeszcze jest daleko do mojego take, take profitu, ponieważ jestem traderem konserwatywnym. W piątek staram się nie zostawiać żadnej operacji otwartej, tym bardziej, że w tej chwili są czasy bardzo niespokojne, wojna w Syrii, Obama, który chce atakować Asada i tak dalej, i tak dalej. To są rzeczy tak nieprzewidywalne, że, że możemy się w niedzielę obudzić z tak strasznie zmienionym rynkiem i, i stracić to, co żeśmy do tej pory zarobili, co nie stanowi żadnej przyjemności. A to jest efekt końcowy naszych operacji. Jak widzicie, operacje, znaczy zostały wykonane na więcej troszeczkę parach, ale co chcę przez to powiedzieć, że nawet ryzykując bardzo niewielki kapitał, tu nawet dziesięć, tylko dziesięć, zero dziesięć lota, nawet ryzykując bardzo niewielki kapitał, czyli dwa procent, góra trzy procent na operację, możemy dojść do całkiem przyzwoitych wyników. Tutaj wszystkiego zarobiłem prawie trzydzieści procent, to jest dwadzieścia dziewięć przecinek dziewięć procent czystego zysku na, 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 przy takim kapitale dosyć niewielkim, początkowym jak trzy tysiące dolarów. O tradingu agresywnym będę mówił w następnym odcinku, jeżeli będzie zainteresowanie. I wtedy zobaczymy, w jaki sposób pomnażać jeszcze te zyski, cały czas pamiętając o podstawowej zasadzie, czyli o ochronie kapitału, bo to jest najważniejsze. Dziękuję za uwagę, miłego tradowania wszystkim. Mam nadzieję, że komuś te zasady przydadzą się do tradingu.